Enzo jest młodym, fajnym psem w typie wyżła, który trafił do schroniska z raną w ogonie. Bardzo szybko okazało się, że w sytuacjach, w których się stresuje, kiedy na przykład inny pies na niego szczeka, wychodzi z boksu, wraca do niego, wiele różnych sytuacji, zaczyna gonić własny ogon i go gryźć. Jeżeli nie może go akurat dopaść, to wygryza sobie ranę w udzie. I można się zgodzić, że nie jest to najlepszy sposób na radzenie sobie z emocjami. Na pierwszych spacerach widać, że on nie jest nauczony zwracania uwagi na człowieka. On ma określone zadania, musi wszystko obsikać, wszystko powąchać i człowiek może mu w tym jedynie przeszkadzać. Ma taką technikę żabich skoków, jak chce nagle do czegoś podejść, to nie idzie spokojnie, tylko zaczyna biec bardzo szybko, żeby nikt go nie zatrzymał. I generalnie bardzo ciężko było złapać z nim jakiś kontakt. Tutaj podczas pierwszych ćwiczeń, gdzie staram się nagrodzić jakiekolwiek interakcje, przyjście do mnie, zwrócenie na mnie uwagi, podążanie za mną, widać, że jestem na liście jego zainteresowań gdzieś między sytuacją polityczną w Chile a cenami buraka, czyli nie za wysoko. On w ogóle nie ma konceptu, czemu miałby coś ze mną robić. Nawet jeżeli zwracał na mnie uwagę, to ona była bardzo szarpana, interesował się mną, ale też wszystkim dookoła. I wysoki poziom pobudzenia u psa bardzo często sprawia też, że one nie są za bardzo głodne, to znaczy mogą coś zjeść, ale nie jest to dla nich jakaś wielka wartość, wolą węszyć, eksplorować teren, załatwiać inne sprawy, więc też trzeba przejść przez ten etap i wtedy dopiero wszystko staje się łatwiejsze, kiedy ten, ten pies jest trochę spokojniejszy, ma ochotę na jedzenie i jest w stanie się skupić na jednej rzeczy dłużej niż ćwierć sekundy. Dlatego robiliśmy bardzo dużo ćwiczeń ze skupienia, przedłużonego, z upewnianiem się, że Enzo skupia się na mnie, a nie na żarciu i starałem się jak najdłużej utrzymać jego uwagę. Najpierw ćwierć sekundy, później pół sekunda i to trochę go uspokajało, natomiast te ćwiczenia musiały być bardzo krótkie, bo on bardzo szybko się frustrował i tutaj też widać, że wiele razy nie był w ogóle zainteresowany treningiem. Nawet jeżeli mu coś proponowałem, to wystarczyło, że jakiś pies zaszczekał, pojawił się motylek, ptaszek i jego myśli uciekały. Chyba że akurat się buntował i bardzo często jego planem na trening było załatwienie swoich spraw, węszenie w, w miejscach, które go interesowały, a później zbuntowanie się, położenie i nie robienie niczego. Enzo na początku naprawdę wyglądał, jakby był przekonany, że na tym polegają treningi, że ja go wyprowadzam, żeby on sobie poleżał na ulicy. I tutaj widać jeden trening, kiedy uczę go luzowania smyczy, żeby właśnie unikać tych żabich skoków, żeby nie ciągnął tak. I on jest teraz zainteresowany w swojej głowie tworzeniem szczepionki na raka albo jakimiś innymi ważnymi rzeczami, ale tutaj mega wyraźnie widać, że na pewno nie jest ciałem i duszą ze mną.
Ale ćwiczyliśmy dalej i coraz częściej w sytuacjach, kiedy Enzo wcześniej się frustrował i gonił własny ogon, zaczynał radzić sobie coraz lepiej. Widać tutaj, że włącza mu się stary program, zaczyna szukać tego tyłu, ale jest w stanie się powstrzymać, jest w stanie zrezygnować i za każdym razem starałem się go nagradzać i to było nasze małe zwycięstwo. W takich zachowaniach obsesyjno-kompulsywnych bardzo ważne jest przerywanie ich, żeby pies ich nie powtarzał, natomiast jeżeli on jest w stanie już sam się kontrolować, no to jesteśmy w domu. Tutaj widać kolejny etap w pracy schodzenia na luźnej smyczy i nie jest to jeszcze idealne, ale jest już dużo lepsze. On jest spokojniejszy, jego mowa ciała jest inna, nie jest taki nakręcony, oczka nie chodzą mu na prawo i lewo, oddycha trochę spokojniej, jest w stanie być tu i teraz i nie rozsadza go od środka to, że w jego życiu aktualnie nic więcej się nie dzieje. Na razie, żeby się to udawało, musi być podczas treningu bardzo dużo zwrotów, zmian tempa, zatrzymań, żeby jego uwaga cały czas wracała do mnie. Natomiast później będziemy dążyć do tego, żebyśmy byli w stanie iść bardzo długo w jednym kierunku, w jednym tempie i żeby to nie było dla niego problemem. Nadal jak wracamy, jest bardzo trudno poradzić mu sobie z emocjami i to, co robię w tych momentach, to po prostu próbuję go złapać, kiedy akurat jest moment i mam na to szansę, zatrzymać go i poczekać, aż te emocje z niego zejdą. Koledzy z boksów też nie pomagają, wykrzykują różne niepochlebne opinie. Natomiast taki pies, nawet jeżeli włącza mu się jeszcze stary program i w ten sposób radzi sobie, to zwykle zaczyna dużo szybciej odpuszczać, to znaczy nie kręci się pięć minut, tylko jest w stanie się zatrzymać po minucie, po trzydziestu sekundach, a później dopiero przychodzi ten moment, kiedy nie robi tego wcale. Bardzo ciężko takie zachowania zmienić całkiem z wtorku na środę, tylko zwykle są to małe zmiany, które następują bardzo płynnie. Do chodzenia na luźnej smyczy, skupienia, przywołania, czyli takich rzeczy, gdzie coś się dzieje, dodajemy sobie komendy statyczne, gdzie Enzo musi zostać w jakiejś pozycji przez dłuższy czas i gdybyśmy zrobili to na początku, no to cały czas mielibyśmy porażki. Ja bym go wysłał na ten podest, on by z niego schodził, kręciłby się i na tym etapie treningu on jest w stanie sobie teraz z tym poradzić. Mega ważne w pracy z takim psem jest danie mu zajęcia, ale takiego, które będzie ćwiczyło jego samokontrolę i lepsze radzenie sobie z emocjami. Jeżeli on by cały czas robił kolejne rzeczy, kolejne sztuczki, no to w ogóle nie zmieniałby się na lepsze. Dlatego chcemy się bawić trochę w kamień, czyli żeby nie robił niczego, natomiast jeżeli ja mu będę kazał to robić od początku cały dzień, to po pierwsze on stwierdzi, że gwizda na taki trening, a po drugie, że się wyprowadza, więc mega ważne jest dobranie takich obciążeń, z którymi on sobie poradzi. I tutaj widać bardzo fajnie, że jest moment, w którym ma ochotę pogonić ten ogon, ma ochotę wrócić do starych nawyków, natomiast siłą woli sobie po prostu z tym radzi.
Żeby unikać gonienia ogona podczas wchodzenia do boksu, przez jakiś czas stosujemy taką metodę, że przytrzymuję go, wrzucam parę smakołyków na ziemię i on zaczyna ich szukać. I dzięki temu przekierowujemy jego uwagę z ogona na ziemię, używa nosa i w ten sposób rozładowuje te pierwsze emocje, które są dla niego bardzo trudne i działało to naprawdę spoko. Tutaj widać sesję zabawy zabawką, która też jest świetnym ćwiczeniem, bo po pierwsze pozwala psa rozładować i zużyć trochę energii, a po drugie podnosi mu poziom pobudzenia i wycisza. Kiedy się bawimy, to Enzo się podkręca, ale jest w stanie się w tym skontrolować, jest w stanie się opanować i działa to bardzo fajnie. Natomiast taki pies wbrew pozorom nie będzie bawił się chętnie, to znaczy on bardzo lubi gryźć, jest zaangażowany, ale bardzo szybko przestaje go zabawa interesować. I coś przeleci, ktoś zaszczeka, jego uwaga od razu ucieka i ta zabawa jest bardzo, bardzo szarpana. Dopiero jak robiliśmy ćwiczenia z zostawania na miejscu, schodzenia na luźnej smyczy, on był w stanie robić dłużej inne rzeczy i tak samo był w stanie dłużej się bawić. Na początku te sesje trwały dosłownie po pięć do dziesięciu sekund i musieliśmy je kończyć, bo inaczej Enzo bardzo szybko się frustrował, rozpraszał i czuł, że musi coś zmienić w swoim życiu. Dlatego z czasem te wszystkie rzeczy, które robiliśmy, czyli chodzenie na luźnej smyczy, skupianie się, zostawanie, zabawa, zaczynało się scalać w jedną całość i ten trening wyglądał tak, jak powinien. Było coraz mniej buntów, coraz mniej rozpraszania się, a coraz więcej pracy. Natomiast nie dało się tego przeskoczyć, tylko musieliśmy przez ten etap po prostu przejść. Na koniec dokładaliśmy strukturę, czyli przed wychodzeniem chciałem, żeby Enzo usiadł, tak samo kiedy spuszczałem go ze smyczy, przechodziliśmy przez bramki i tu jest fajny moment, bo widać, że ja nie chcę mu podpowiadać, to znaczy on już wielokrotnie musiał usiąść, zanim go odepnę, ale bardzo zależy mi na tym, żeby on sam to wymyślił. Przy takim psiaku, który cały czas skacze z tematu na temat, robi milion rzeczy naraz, każdy moment, w którym on się zastanowi, zatrzyma i użyje móżdżku, żeby zastanowić się, jakie jego działania wpływają na świat, w jaki sposób, jest krokiem w dobrą stronę i mógłbym mu podpowiadać cały czas, ale wtedy, jeżeli będziemy za rok czy za dwa robić to samo, to tak samo będę musiał mu podpowiadać, bo on będzie przyzwyczajony do wykonywania poleceń, a nie do zastanowienia się, zatrzymania. A generalnie myślenie w życiu może być całkiem fajną strategią. Tutaj widać na koniec, że jego chodzenie jest już zupełnie inne. Nie jest tak spięty, jest w stanie spokojnie iść, głowa nie chodzi mu na boki i to jest dokładnie to, o co nam chodziło. I też wchodzenie do boksu jest już dużo łatwiejsze. Nie muszę go zatrzymywać, nie muszę mu rozrzucać żadnego jedzenia. Jestem w stanie go po prostu odpiąć. I dobrze pokazuje to drogę, jaką Enzo przeszedł. Natomiast często miarą sukcesu w pracy z takim psem jest to, że idziecie na spacer i spotykacie kogoś albo siadacie na ławce i zapominacie, że macie psa. Wcześniej w takich sytuacjach, kiedy na przykład z kimś rozmawiałem, Enzo po chwili zaczynał ten ogon gonić. Teraz nic sobie z tego nie robi i przez ostatnie tygodnie naszej pracy nie gonił go ani razu. Teraz czeka na najlepszy możliwy dom.